Dzień dobry, dzień dobry, cześć Wam wszystkim. Dzisiaj chciałem poruszyć temat, który, yy, który prześladuje mnie już od jakiegoś czasu yy, i nie nasunął mi się sam, a nasunęli mi się go Wy właśnie Waszymi pytaniami. A w związku z tym, że w tym tygodniu ruszamy już ze, na, ze spotkaniem z nowymi chłopakami w naszej szkółce, to postanowiłem przygotować taki szybki materiał w domu jeszcze, nie tylko dla chłopaków ze szkółki, bo oni będą mogli sobie to zrobić z moją pomocą na zajęciach takich teoretyczno-praktycznych zbudowania zestawu. A dużo osób pytało, jak łączymy sznur muchowy, linkę z przyponem, z żyłką. Jak to się robi, jakie są sposoby, plusy, minusy. I postanowiłem Wam tutaj, oczywiście nie wszystkie metody, bo ja przygotowałem na dzisiaj tylko trzy, yy, trzy, z których głównie korzystam, aczkolwiek jeszcze mam jedną, ale nie miałem kołowrotka już yy, z tą inną metodą, dlatego wziąłem trzy takie, naj, te, z których najczęściej korzystam. No to teraz tak, zaczynamy od tego mojego ulubionego kołowrotka. Najlepsza maszyna na świecie, ale nie o kołowrotku. Na tym łowię metodą żyłkową, linka zero, cieniutka linka, można powiedzieć, że taka jak żyłka, jak sama nazwa wskazuje do tej metody. I tutaj łączę, widzicie, że to już jest dosyć węzeł taki, no, po przejściach. Dużo razy był na rybach. Niedługo trzeba będzie go zawiązać od nowa. Wiążę bezpośrednio żyłkę, ten taki tricolor, indykator jakiś tam, bezpośrednio do linki. Wiadomo, z linki trzeba troszeczkę tego, tego gumowego, takiego, tej gumowej opaski, żeby się dostać do sznurka. I jeżeli macie już ten sznurek, to najlepiej ten węzeł zderzakowy podwójny. Fajnie się to łączy. Tutaj nawet jest, widzę, że inny węzeł zrobiony akurat. Chyba nie ja to wiązałem nawet, chociaż może, może jeszcze kawałek ze starego jakiegoś węzła, bo nie chciało mi się tego rozwiązywać i zawiązałem nowy ten tricolor od razu na szybkiego pewnie. Ale jest to metoda yy, prosta, szybka. Niektórzy używają tutaj kropelki jeszcze lakieru ultrafioletowego, żeby sobie No żeby to po prostu było takie płynne, można powiedzieć, opływowe, żeby nie robiło żadnego śladu na wodzie, ewentualnie, żeby jeszcze łatwiej przez przelotki przelatywało w razie czego. Ja tego nie stosuję, bo, bo, no bo jakoś ja jestem taki minimalista, zresztą wiecie już po moich filmach. I to stosuję głównie do metody żyłkowej na lince zero. Wią- wiążąc normalnie żyłkę do linki, do sznura muchowego. Niektóre sznury muchowe są zakończone oryginalną pętelką i można sobie dowiązać yy, dowolnym sposobem. Plusy, minusy są takie, jak macie zrobioną pętelkę, yy, że raczej się z tym nic nie dzieje przez jakiś czas na pewno, ale trzeba to kontrolować, jak wszystkie takie rzeczy, żeby nic nam się nie stało w kluczowym momencie, kiedy potrzebujemy mieć dobry sprzęt, bo dobra ryba wzięła, a zawiedzie nas coś takiego, to chyba jest największa frustracja, że nie przez swoje słabe umiejętności, tylko przez na przykład jakieś niedoskonałości w sprzęcie, bo się nie sprawdziło, bo się nie chciało na nowo zawiązać, gdzieś tam się coś przetarło. No trzeba, wiadomo, trzeba to kontrolować co jakiś czas. Kolejne. Kolejny mój niechlubny kołowrotek, nie cierpię go, nie łowię na niego. <laughs> Końcóweczka. Nazywa się to Loop Connector, gdzieś tak, nie, ja tam z angielskim mało mam wspólnego, także yy, nie wiem, czy dobrze to powiedziałem. To jest akurat o, ze sklepu Gawlika. Bardzo szybka złączka, bardzo praktyczna, przez wielu wędkarzy yy, nielubiana, przez wielu wytykana, yy, że ma same minusy. Yy, Korzystam bardzo często z takich końcówek i chłopaki ze szkółki też korzystają bardzo często. Z tego względu, że są po pierwsze niedrogie, są szybkie w założeniu, nie wymagają jakichś specjalnych umiejętności. Mi osobiście nigdy ta pętelka się nie urwała. Nie uszkodziłem jeszcze jej nigdy. Owszem, nieraz wymieniam te końcówki, bo na przykład mi się pobrudzą albo coś innego się z nimi stanie. I z racji tego, że w paczce nie kupujemy po jednej, tylko no, z reguły po trzy sztuki, nieraz sobie wymieniam. Tak jak sobie zrobiłem właśnie tutaj w tym przypadku. Gdzieś tam miałem jedną starą taką, była ok, ale mówię, mam nowe, będą nowe. Zawsze nowe to pewniejsze. Na pewno raz w sezonie wymieniam taką końcówkę. Koszt około dwóch złotych chyba za taką końcówkę, także nie jest to jakiś majątek. Yy, chyba dwa trzy złote płaciłem. Robi się to w ten sposób, że hmm, mam jeszcze jedną, to Wam pokażę. Tak to wygląda. Wkładamy do tego otworu linkę Przeciągamy linkę do samego końca, a później nasuwamy takie gumeczki. Dla pewności ja w miejscu gumeczki zawsze daję niewielką ilość super glue, jakiejś kropelki czy czegoś i zakrywam ten klej tą opaską bezbarwną dla takiej większej pewności. Może wędkarze, którzy się bardzo sceptycznie wypowiadają o tej końcówce, nie używają na przykład takiej kropelki kleju. Może im spadło, nie wiem, może mają doświadczenia z tą pętelką, żeby się przerwało, ale to jest raczej taki materiał, że no mi się osobiście nigdy nie zdarzyło, żeby coś takiego tutaj się przerwało. Także to polecam. To polecam dla początkujących wędkarzy. Szybkie, niedrogie i jak dla mnie to zdaje egzamin. Trzecia metoda na kołowrotku, na którym również nie łowię. Taimen S T X. Jest to mój chyba już drugi albo trzeci z tego i wszystkie mają ten sam problem, że, że dopóki jest wszystko dobrze, to jest dobrze, ale jak <laughs> później gdzieś wejdzie w piasek albo w cokolwiek do rzeki, to już z nim nie jest dobrze. Ale wracamy do tematu. Trzecia metoda. Nie wiem, czy widać. Przybliżę troszeczkę. O, teraz widać. Widzicie kółeczko? To jest igła tak zwana. Tak mi się wydaje, że to jest igła tak zwana. Ja na to mówię igła. Pokażę Wam, jak to wygląda w opakowaniu. Jest to coś takiego. Są różne rodzaje. I jak to się robi? Macie sznur muchowy, można go obciąć, można nie obciąć. Ważne, żeby było już na taką szerokość, żeby ta igła nam weszła. Igła ma w sobie zadziory. Nie jeden, a kilka. Sami widzicie tutaj, y, tych zadziorów jest, no nie będę liczył, ale z pięć na pewno, z tego co widać. Wsuwacie to w tą otulinę w środku sznura muchowego. Wiadomo, że tam jest taka, y, nie wiem jak to nazwać, sznurek taki. Jakiś pewnie sztuczny ten sznurek, bo bardzo mocny. I to wchodzi na tyle mocno, że na spokojnie możemy tym łowić. O tej metodzie, szczerze mówiąc, nie wiedziałem i pokazał mi tą metodę Rafał Barbel-Krupa. Bardzo dziękuję Ci za takie właśnie fajne rzeczy, które mi pokazujesz. I zaraz przekładacie przez tą igiełkę i ach, nie wyciągniecie, nie wyszarpiecie tego.
Koszt igiełek w opakowaniu trzy sztuki to jest chyba około osiem dziewięć złotych. Yy, Także cenowo jest porównywalnie do tego. Yy, Jeżeli miałbym wybierać między tym a tym, to, to wybieram to. Z tego względu, że cała ta obudowa i te opaski w momencie przechodzenia przez przelotki yy, jednak się blokują, a to dużo łatwiej się poddaje. Co prawda tam w środku jest kawałek takiego metalu, który to usztywnia, ale tutaj na zewnątrz mi się wydaje, że to jest dużo krótsze i, i ładniej, łatwiej przechodzi po prostu przez przelotki w razie czego. Także polecam, kto nie próbował, można wypróbować. Do tego dowiązujecie od razu sobie żyłeczkę, czy to jakąś inną. Ja akurat tego używam do, do suchara. Jest ok, czy do mokrej muchy. I to są takie trzy podstawowe, trzy podstawowe właśnie łączenia, których ja używam. Na pewno są jeszcze inne, bo jeszcze jedna metoda jest, którą używają bardziej doświadczeni. Gdzieś miałem tutaj nawet chyba takie łączenie, zaraz Wam pokażę. Widać, widać, widać. Ja ją obciąłem, bo sam miałem taką, ale na cele, <laughs> do celów filmów musiałem obciąć końcówkę i nałożyć akurat tą yy, linka do, nie linka w sensie, yy, sznur muchowy. Od, rozbrajacie go z końcóweczki, wyciągacie z otuliny ten, ten główną, jego główny sznurek. Z tego sznurka robicie, można powiedzieć, taką pętelkę sobie. Ja to teraz tak bardzo obrazowo pokazuję Wam. Robicie pętelkę i normalnie nicią, tak jakbyście wiązali muchę, robicie sobie owijkę, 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 owijkę i zawiązujecie normalnym węzłem, tak jakby się zakańczało muchę. Robicie kilka tych węzłów. Można to jeszcze sobie pomalować jakimś tam lakierem, można smyrnąć klejem. Jeżeli macie coś elastycznego, co też trzyma, to też można. Sam węzeł y, też powinien trzymać, ale wiadomo, jeżeli nitkę się pokryje jakimś tam lakierem czy czymś, to będzie jeszcze bardziej trwałe. Yy, No i powiem Wam tak, większość wędkarzy używa tego, ale ja, jakie mam minusy, to Wydaje mi się, że może być to minusem, aczkolwiek mi się też nigdy nie zdarzyło, żeby to się rozwaliło nad wodą. Jeżeli to wam, nie wiem, z jakichś różnych względów, no nie mam pojęcia, powiedzmy, że źle żeście to trochę zrobili, rozsypało się w trakcie łowienia, no to zostajecie, można powiedzieć, z niczym nad wodą, jeżeli nie macie na przykład tego albo tego. Bo to można założyć dosłownie kilkanaście sekund, a nie sądzę, żeby ktoś nad wodę ze sobą zabierał yy, imadło albo jakąś nawijarkę z nicią. No wiem, że pewnie tacy są, ale no ale pewnie nie wszyscy. Znowu do linki, do piątki, powiedzmy szóstki, czwórki, dowiązywanie węzła. No można na szybko, wiadomo, że zawiązać inną tą metodą. Ale jeżeli ktoś tego nie potrafi, tego węzła, no to już może mieć problem. Także napiszcie w komentarzach, jakie metody wy używacie, co wam się sprawdza, co wam się nie sprawdza, jakie wy widzicie plusy, a jakie minusy. Przede wszystkim chodzi mi o minusy tych metod, które ja tutaj dzisiaj wam zaprezentowałem. My w naszej szkółce używamy głównie tych metod. Co prawda chłopaki już zaczęli sobie wiązać końcówki właśnie w ten sposób, ale mi się wydaje, że robią to jeszcze na tyle nieumiejętnie i na tyle nieładnie, że po prostu ta końcówka szpeci i jest za mocno widoczna, robi falkę na wodzie. No i jeszcze po prostu troszeczkę praktyki przed nimi i na pewno będą to robić dużo lepiej. Dlatego zawsze na początek polecam te metody, ponieważ są proste, skuteczne i szybkie do jakiejkolwiek zmiany. Napiszcie w komentarzach, jak uważacie wy. Można dać łapkę w górę, można dać łapkę w dół. Subik z dzwoneczkiem, będę bardzo wdzięczny. I do zobaczyska w następnym odcinku. Trzymajcie się.